Tak?
Tak. Nerki dużo lepiej pracowały.
Dobrze się spało.
Tak. Nerki dużo lepiej pracowały. Po prostu.
Tak, tak. Tu je też poruszyliśmy wczoraj.
No.
Też je poruszyliśmy wczoraj. I pracowały lepiej.
Tak sobie myślałam. Tak.
Bo nerki czasami zasypiają. Nie chce im się pracować.
Dokładnie. Dokładnie.
Leniwe.
No właśnie.
Leniwe, one mają to do siebie.
No.
Tarczyca tak samo może taka być.
Nie mam tarczycy.
I to nieważne, ale ja mówię, jak nie ma, to tym bardziej trzeba masować.
No, no.
Tu jest tyle tych tajemnic.
Dokładnie. No właśnie, no.
I jak nie ma, to też trzeba masować, bo są miejsca, które pozostało.
No właśnie, no.
I one pozostało i nie jest zupełnie zdrowe, bo tam są blizny, zrosty może, tam nie płynie właściwie krew i co z tego, że nie ma?
No właśnie. Tak, tak. No właśnie.
I się ktoś mówi, a to się pomylił pan, albo nie ma, to nie potrzeba masować. Tam przecież to jest słaby punkt, no bo czegoś nie ma, czegoś brakło.
Dokładnie. Tak, tak.
Organizm może żyć bez tego, ale cierpi, bo ma te miejsce nie jest witalne, zdrowe i ono potrzebuje tym bardziej masażu, opieki.
Tak. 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 Dokładnie. No właśnie.
A wracając do tych utajonych bólów, no dotknąłem tu, boli, a czemu mnie boli? No bo boli, bo jest jakieś chore miejsce, ale tu nie widzę choroby, ona nie musi się nazywać.
No, no. No, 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 ale...
Ale jeżeli boli, jak ja tylko dotknę małym palcem o tak, nie muszę naciskać, no to znaczy, że to nie jest właściwe.
No, no. No właśnie, no.
Czyli to miejsce choruje, ono nie nazywa się jakąś hajdemediną czy jakąś inną chorobą, ale jest słabsze, no bo nie powinno boleć przy dotyku.
Jest. Tak.
No jakbyśmy się przywitali i ręka by panią bolała, jak ja bym nie ściskał mocno, no to ta ręka jest nienormalna, czy nie zachowuje się właściwie.
Dokładnie. No właśnie, no. No. No właśnie. No.
I teraz tak, może od razu ta słabostka wychodzi, albo ta część chce mi coś pokazać.
No dokładnie, no.
Tych utajonych bólów człowiek ma w sobie dziesiątki, jeżeli nie setki, mniejszych, większych, o których nie wie i nagle przy jakimś ruchu mu się przypomina, albo dotykam, albo ja dotykam i mówi, o, jak mnie tu boli, a ja nie wiedziałam, że mnie tak boli.
No właśnie. Dokładnie. No właśnie.
I pani też mówi, bo nie bolało, nie bolało, a z któregoś momentu ten utajony ból się obudził i przy dotknięciu, czy przy zetknięciu się z czymkolwiek zaczął boleć.
Bo. Tak. Tak. No, no.
I wtedy człowiek się dziwi, dlaczego mnie teraz w piszczelu boli, albo dlaczego mnie tutaj pod łopatką boli, przecież mnie nie bolało nigdy.
No. No właśnie, no.
No, wszędzie są przyczyny, a ileż tych przyczyn? Są setki i dziesiątki, i takich mniejszych, i większych.
Tak. No właśnie, no.
I może panią boleć Bark nagle zaboleć, bark potężny mięsień, tutaj ruch, staw, bo tu w nóżce, o tutaj odcisk się zrobił.
Tak, tak. No, no. No właśnie.
Nawet nieduży, taki mały jak pół centymetra, ale wlazł w receptor tego stawu barkowego i nie od razu, ale po latach to zaniedbane zostaje i po latach idzie do doktora.
Tak. Dokładnie. Wego i będzie boleć. Mhm. Po latach, no. Tak.
Skąd doktor ma widzieć? Wszystko zdrowe jest, widać, ale bark boli, nie mogę całkowicie ruszać, podnosić.
Tak, tak, tak. No.
A refleksoterapeuta, jeżeli spojrzy na to ze swojej strony, teraz każdy specjalista patrzy ze swojej strony i patrzy tutaj, no masz tu odcisk na receptorze łokcia czy stawu barkowego i dlatego pytam się, boli staw?
Tak. No. No właśnie. No.
No tak, ostatnio mnie zaczął boleć, nawet nie wiem od czego.
No.
I mamy, a ja już mam odpowiedź.
No właśnie, no.
Patrząc ze swojej strony, ze strony refleksoterapii, akupresury, wielkiej filozofii, współzależności między częściami ciała, stawami, łokciami i innymi.
No. Tak. Dokładnie.
Ja te współzależności znam, jak ktoś przychodzi z barkiem, no to mu patrzę na ten bark, patrzę na biodro i patrzę na stopę w odpowiednim <laughs> miejscu.
Tak. No. Tak. No właśnie.
I już widzę, czy mi się to zgadza, to domino.
No właśnie.
I teraz widzę, co ktoś robi, jaki jest fizycznie, jaką czynność wykonuje, pracę, ile się napracował w życiu. I widzę, jak się porusza i to wszystko razem wiąże i wychodzi mi, że staw barkowy boli, ale niepokoję się już stawem biodrowym tego człowieka, który nie wie.
No, no.
I znowu go przyciskam tam pomiędzy pośladkiem a tym, a on syczy z bólu, o Boże, jak mnie tu boli.
No właśnie.
A jeszcze nie wiedziałem, ale ja już odkrywam ten ból.
No. No, no.
I też nie po to, żeby odkryć, tylko ja widzę, że on już wchodzi tu.
No.
Wyjdzie jemu za rok dopiero. Ale ja mu pokażę, że dzisiaj go boli, bo żeby coś robił.
Dokładnie, no. No właśnie.
Bo rok takiego nieróbstwa albo to jest zaniedbania się.
To jest dużo zaniedbania, no.
No to może dojść do tego, że staw zacznie pokonywać go zacznie zwyrodnienie. A jak już jest duże zwyrodnienie, no to później jak go uratować?
Dokładnie, no. No, to tylko operacja.
To później ciągle tylko do końca życia już musi i operacja, albo to, i jakieś tam kule czy coś. A tak można jeszcze wyratować, jak się wyłapie w właściwej fazie.
No, no właśnie.
To są bardzo ciekawe na ten temat, można by było, ja bym napisał na pewno z 5 książek, takiej średniej grubości, ale kto to będzie czytał?
No. No. No.
No dzisiaj ludzie nie chcą czytać, na uniwersytetach nie chcą studenci czytać.
No. No właśnie.
Profesorowie mówią, po co za dużo piszecie? Jak jakiś pisze i się wychyli, to środowisko go gani.
No Właśnie, no.
Odrzuca od siebie, bo wymądrza się. A dzisiaj przecież trzeba krótko, trzeba przeskakiwać.
Tak. Tak, to jest prawda. Bo doba, tak, doba komputerów.
I jest ta byle jakość. No, nawet jeden z profesorów powiedział, że już nie poglądy, nie będziemy mówili o poglądach, ale poglądy mają ludzie różne, że nie poglądy powalą na twarz uniwersytety, a słabo przygotowani studenci.
No. Studenci, tak.
Czyli ten materiał, który się w ogóle nie chce uczyć, nie chce czytać, nie chce analizować, tylko chce mieć gotowe recepty.
Tak. Tak. Tak.
I tak jest również z zaniedbaniami w zdrowiu. Jak ktoś nie będzie nad tym pracował, czyli wykonywał profilaktyki zdrowotnej, a ja z profilaktyką i o profilaktyce mówię od 50 lat.
No właśnie, no.
I cały czas widziałem, że ona leży, leży, jak ja byłem nastolatkiem, jak już zacząłem rozumieć to.
No, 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 no.
To widziałem, że leży to słowo profilaktyka. Na WF-ach w szkole. I co roku to było gorzej. Do dzisiejszych to się nie zmieniło wiele.
Nie, nic się nie zmieniło, nie.
No, brak pewnego poziomu. A później przychodzi, z czasem przychodzi niechęć, z czasem przychodzi zaniedbanie.
Tak.
Niechęć przychodzi z różnych znowu powodów, bo niechęć może przychodzić z powodów techniki.
Tak, tak, tak.
Właśnie tego, że otwieram to i mam gotowe.
Tak, tak.
Po co ja będę czytał albo dochodził do tego, dlaczego ta królowa z tym królem nie mogła dojść do ładu.
Dokładnie, no.
Tylko chcę wynik, że jedno drugie zabiło, zatruło, koniec.
No właśnie.
Ale tą historię to wszystko trzeba poznać i wtedy się zna te podłoża, tak samo zdrowia.
No, no, no. Dokładnie, no, no.
A zatoki, no bo naciskaliśmy głowę. Palce, ja mówiłem pani, że pani ma bardzo trudne nogi. Trudne, mówię, stopy.
Aha.
Trudne stopy. Ja nie brakuje słów, jak je nazwać, bo tak, obrażać ich nie chcę, ale ja mam stopy, ja mam prawo nazywać stopy, bo ja się stopami zajmuję przecież.
No, no. Tak, tak. No właśnie, no. Wiem, że mam trudne stopy.
Ja mogę powiedzieć piękna stopa, ładna stopa, zgrabna stopa, jedwabista stopa i stopa ciężka, opuchnięta, żylasta i tak dalej. Ale są takie trudne stopy, ciężkie, siermiężne, jak ja to nazywam.
Tak. Dokładnie, no.
Takie skatowane życiem, ale zbite życiem, zbite, ja w pani przypadku akurat nie ciężarem, bo pani jest leciutka, ale stopy nie pasują nawet do pani.
No, być może. No. No wiem.
No, bo pani ma szerokie stopy, potężne, to się wszystko tak rozszerzyło, jak u takiej kaczuszki, ale kaczuszki są ładne, fajne, nie?
Tak. No, no. No. No, no właśnie.
Ale i to taka płetwa nie pasuje, a oprócz tego nie jest to taka subtelna płetwa, cieniutka, tylko taka nabita jak u takiego 100-kilowego człowieka.
Faceta, no.
No.
A przecież stopy to jest głowa.
No.
To jest część głowy. Tu na dole, tam drugi biegun. To się pani dziwi, że pani ma coś z zatokami, z bólami, takie nie bezpośredni ból, ale takie cały czas takie zaćmienie, ciężkie, tak, przychodzące, odchodzące.
No. Takie pulsujące. No. No.
Mnóstwo spraw.
No.
No, tak to jest. Utajone bóle.